Cześć wszystkim!
Fajnie Was znowu widzieć.
Dzisiaj zapraszamy Was na film, w którym opowiemy o plusach vanlife'u.
Jakiś czas temu nagraliśmy też film o minusach, tutaj Wam go podlinkujemy, a dzisiaj będzie bardziej pozytywnie, także zapraszamy do oglądania.
Mamy wypisane kilkanaście plusów i postaramy się tak w miarę sprawnie Wam o nich opowiedzieć, żeby ten film nie trwał nie wiadomo ile, tak jak ten poprzedni o minusach.
Mam nadzieję, że pół godziny wystarczy, także zaczynamy. Na pierwszym miejscu wypisaliśmy sobie spanie w pięknych miejscach.
I to w sumie nam chyba tak pierwsze przyszło, przyszło do głowy, bo wydaje nam się, że to jest właśnie jedna z największych zalet vanlife'u, to, że możecie naprawdę spać w takich miejscach, w których hotelu nie uświadczycie. Wiadomo, że są takie hotele, które znajdują się na jakichś takich ładnych terenach, ale no, najprawdopodobniej trzeba za nie zapłacić dużo pieniędzy. A jeżeli chodzi właśnie o vanlife, o posiadanie własnego busa, to on Wam daje tą możliwość, żeby wjechać sobie w jakąś tam małą ścieżkę i zaparkować na przykład na skraju klifu, albo e, gdzieś w górach, albo gdzieś gdziekolwiek, na przykład koło plaży. I możecie tam zostać na noc i po prostu e, budzicie się tam, idziecie tam spać, a zazwyczaj jest tak, że jak śpicie w hotelu, no to o tam którejś godzinie zaczynacie się zbierać i po prostu musicie iść do miejsca, w którym nocujecie, a tutaj tak nie ma. Możecie sobie rozłożyć krzesło, jeżeli jest taka oczywiście możliwość, stół i po prostu posiedzieć, pochillować, jakby bardziej nacieszyć się tym danym miejscem.
I to, co też jest fajne, często fajne miejscówki w danych krajach są bardzo oblegane w ciągu dnia, ale poranki i wieczory, bardziej poranki, bardziej częściej się zdarza, że na przykład o poranku nie ma nikogo i wy możecie się cieszyć tym sami, ewentualnie tam z paroma osobami.
Mhm. Mhm.
To jest też naprawdę bardzo fajne. Kolejne na naszej liście to elastyczność w planowaniu podróży.
No i to też jest bardzo duży plus, e, dlatego że w trakcie pobytu w danym miejscu możecie sobie na przykład stwierdzić, chcę tu zostać o jeden dzień dłużej. Nie trzeba bukować kolejnego dnia, nie trzeba nikogo informować, po prostu chcecie, to zostajecie i często też jest tak na kempingach, zwłaszcza w jakichś mniej popularnych regionach albo poza sezonem, e, kiedy nie ma dużo ludzi, to też nie ma jakiegoś większego problemu, żeby sobie zostać na kempingu o jeden dzień dłużej, tym bardziej właśnie na miejscach, które są e, powiedzmy, że na dziko. Nieraz się zdarzało tak, że na przykład gdzieś się nam spodobało i zamiast być tam dwa dni, zostawia, zostawaliśmy na trzy, cztery, nawet pięć dni.
Mhm.
No i myślę, że to jest właśnie taka kwintesencja takiego podróżowania, czyli życia w wanie i, i po prostu życia w podróży.
I to jest też fajne, że na przykład okazuje się, że danego dnia jest kiepska pogoda albo nie zdążyliśmy na jakąś atrakcję.
Mhm.
Nie ma problemu, po prostu szukamy sobie miejscówki gdzieś w okolicy i możemy przyjechać kolejnego dnia. I to jest naprawdę duże ułatwienie i daje takie, dodaje takiego luzu w, w czasie podróży.
Mhm.
Przechodzimy szybko do kolejnego punktu. Tutaj sobie wypisaliśmy, że mamy dom ze sobą i to niesie ze sobą bardzo dużo plusów.
Tak. Przede wszystkim mamy ze sobą wszystko, co potrzebne. E, wiadomo, że bus też jest jakimś ograniczeniem, nie można ze sobą wziąć dosłownie wszystkiego, nie wiem, pralki, zmywarki, e, piekarnika i tak dalej, ale e, większość tych rzeczy, które potrzebujemy na co dzień, tak faktycznie jak sobie to przeanalizujemy, to my ze sobą mamy. I często są to też takie rzeczy nie jakieś e, duże gabarytowo, więc możemy ich też wziąć więcej, nie wiem, jak suszarka, prostownica, e, tego typu rzeczy. I, e, i nie musimy tego dźwigać, nie musimy mieć ze sobą plecaka, tyle ubrań, ile potrzebowaliśmy, tyle wzięliśmy, tyle naczyń, tyle, nie wiem, jedzenia kupujemy, ile nam jest potrzebne. Nie musimy, wiecie, myśleć o tym, że nam się to nie zmieści. Nie trzeba na przykład szukać sobie noclegu, szukać jedzenia, jeżeli jesteście gdzieś w szczerym polu, że tak powiem.
Mhm.
Możecie po prostu zatrzymać się tam, gdzie jesteście, ugotować sobie coś, wyspać się. Więc można powiedzieć, że odpada kilka problemów takiego typowego, standardowego podróżowania, gdzie musicie o wszystkim myśleć, jak przejedziecie z punktu A do punktu B, gdzie się wyśpicie, nie ma szukania tych noclegów, szukania jedzenia. Oczywiście wiadomo, że od czasu do czasu się tam je gdzieś na mieście, ale nie ma takiej konieczności.
Mhm. Ja to najbardziej odnoszę do tego, jakbyśmy podróżowali, gdybyśmy musieli wszystko dźwigać na plecach, mieć plecak albo nawet dwa czasami, mieliśmy w podróży dwa.
Mhm. No. Sam sprzęt, słuchajcie, zajmuje praktycznie jeden duży plecak.
Dokładnie. Nie wiem, jakby to wyglądało, ale to by było naprawdę uciążliwe.
Mm.
Często też trzeba szukać, jeżeli podróżujemy z plecakiem, miejsca, gdzie możemy ten plecak zostawić, jak musimy gdzieś iść.
Mhm.
I to też już jest jakiś stres, bo jednak w busie czujemy, że te rzeczy są w miarę bezpieczne.
No. W miarę bezpieczne.
Kolejny punkt na naszej liście to oszczędność i to widzimy z perspektywy czasu, że to jest naprawdę bardzo duża oszczędność. Mając busa przy sobie, rozwiązujemy trzy takie główne problemy, nie, dokładnie, takie trzy największe koszty, jeżeli chodzi o podróżowanie, czyli nocleg, jedzenie i transport.
Mhm. I największe koszta.
Wszystko mamy w jednym i to był też powód, dla którego wybraliśmy vanlife, bo jest to chyba najlep- najlepszy sposób na długie podróżowanie, na pewno najbardziej opłacalny, dlatego myślę, że to jest bardzo duży plus.
Mhm. Mhm. I jest też tak, że słuchajcie, na przykład można podróżować budżetowo, nie wiem, z plecakiem, ale jeżeli e, chce się zaoszczędzić, no to trzeba oszczędzać, nie wiem, na jedzeniu, na noclegach i tak dalej. E, nie ma takiego komfortu, a my tutaj mamy komfort, bo jak chcemy, to zjemy w restauracji, jak nie chcemy, to ugotujemy sobie coś dobrego. Więc to oszczędzanie to myślę, że też jest jeden z głównych powodów, dla których wiele osób się decyduje na ten e, sposób podróżowania. Jeżeli ktoś twierdzi, że nie da się zaoszczędzić, to znaczy, że nie ma zielonego pojęcia em, o tym właśnie, o tym typie podróżowania. Kiedyś dostałam nawet taką, dostaliśmy taki komentarz, że przecież to, co zaoszczędzimy na hotelach, na, na jedzeniu, to wydamy, nie wiem, na eksploatację busa, co jest bzdurą, bo jeżeli bus jest w dobrym stanie i jeżeli jest dobrze zrobiony i jakby spełnia te wszystkie potrzeby, które wy macie na co dzień, to jak najbardziej można zaoszczędzić.
W dłuższej perspektywie czasu nawet te koszty, które ponieśliśmy, e, na busa, one się zwracają, <laughs> wierzcie nam.
Mhm. Oczywiście chodzi o takie długie podróżowanie.
No.
Przy krótkim no raczej budżetowo nie miałoby to sensu.
No, jeżeli ktoś, no, jeżeli ktoś chce sobie wybudować busa, nie wiem, jeździć nim dwa razy w, w roku na dwa tygodnie, no to raczej nie ma to zbyt dużego sensu, bo wiadomo, że te koszty...
Znaczy nie ma sensu oczywiście finansowego, no bo można to, zro- to zrobić taniej, ale jakby my, po- my zakładaliśmy, że będziemy minimum e, dwa lata podróżować, więc e, uznaliśmy, że po dwóch latach już na pewno ta inwestycja nam się zwróci.
Tak, finansowego. Mm. Ale jakby z- Mhm.
Kolejny punkt na naszej liście to łatwość w docieraniu do miejsc mniej turystycznych.
Przede wszystkim to nam pokazało, e, podróżowanie między innymi po Albanii, gdzie właśnie często było tak, że, e, w naprawdę przepięknych miejscach praktycznie nie było turystów, bo nie było tam ani bazy hotelowej, ani bazy restauracyjnej, tak naprawdę tam nic nie było, to były gdzieś tam jakieś góry, e, przepiękne góry notabene, gdzie spędziliśmy dwa czy trzy dni. Potem przejechaliśmy przez te góry i w tym czasie na odcinku, nie wiem, pięćdziesięciu kilometrów spotkaliśmy dosłownie, nie wiem, cztery pięć osób, które były turystami. I nigdy byśmy nie spali w takim miejscu, gdyby właśnie nie to, że mamy busa, że mogliśmy sobie tam zrobić jedzenie, że mogliśmy właśnie tam normalnie się wyspać.
Mhm.
My raczej nie preferujemy podróżowania z namiotem, spania pod namiotem, bo jakby gdzieś tam ta nasza, ten nasz komfort, e, wtedy już by był lekko zachwiany, e, tym bardziej właśnie śpiąc gdzieś w górach, gdzie jest trochę chłodniej wieczorami i tak dalej, więc wiele, wiele miejsc dotarliśmy i mogliśmy w nich zostać właśnie, e, dzięki temu, że, że mogliśmy właśnie, mm, spać tam w kamperze.
I to nie jest tak, że to miejsca nie są osiągalne w inny sposób, ale na pewno busem było bardzo łatwo i to jest naprawdę duży plus.
Mhm. Tak.
Kolejny punkt to brak nudy i monotonii. To też można tak rozwinąć, że to był jeden z powodów, dla którego zaczęliśmy w ogóle myśleć o zmianie sposobu naszego życia, o, o podjęciu decyzji o podróżowaniu, bo jednak e, pracując, e, mieszkając w jednym miejscu, te dni się bardzo zlewają.
Mhm. Mhm.
Nam naprawdę szybko ten czas uciekał, który ostatnio spędziliśmy w Niemczech.
No, szy-, niby sześć lat, a jakby po prostu przepłynęło to nam przez palce. I coś, co ciekawe, najbardziej pamiętamy jakby takie momenty, gdzie właśnie byliśmy gdzieś w podróży.
Tak i
E, więc...
dokładnie, nawet jak wracamy do tego, co było, byliśmy oczywiście zadowoleni z tego życia, ale chcieliśmy to też zmienić, bo widzieliśmy, że coś nam ucieka i że można to wykorzystać bardziej.
Mhm. Mhm.
A tutaj dzięki temu, że w każdym jesteśmy co chwilę w innym miejscu, ciągle coś się dzieje, nie ma monotonii, to nasz mózg nie może przejść w taki tryb podświadomego działania, tylko musi to wszystko odnotowywać.
Tak.
I to przekłada się bardzo na to, że czujemy Ten ostatni, to ostatnie pół roku.
Mhm.
Czujemy, że żyjemy, czujemy, że ten czas na pewno nie leci jakoś szybciej, nic nam nie ucieka przez palce, więc to jest naprawdę bardzo...
Mhm. Jest masa najróżniejszych wspomnień, e, i my też w filmie o minusach właśnie powiedzieliśmy, że to też może być minusem, bo oczywiście, że może i takie, y, tak, taki brak rutyny, e, brak tej nawet monotonii czasami bywa męczący, czasami bywa stresujący, bo jednak nasz mózg tego od czasu do czasu potrzebuje, dlatego, e, staramy się, e, co jakiś czas zatrzymać w jakimś miejscu na dłużej, wiecie, poczuć właśnie trochę tą rutynę, bo jednak i to może się przejeść, że tak powiem.
Mhm. Siódmy punkt na naszej liście, szczęśliwy, <laughs> czyli że sprzyja taka podróż busem minimalizmowi.
Mhm.
I to naprawdę, to naprawdę jest prawda, <laughs> bo dużo łatwiej jest podjąć decyzję, co tak naprawdę potrzebujemy.
No. Mhm.
Nam to też było ciężko, bo przygotowywaliśmy się do pierwszej podróży, pakowaliśmy busa na pół roku i wzięliśmy trochę niepotrzebnych rzeczy.
Mhm.
Część się pozbyliśmy takich, co wiedzieliśmy, że już się nie przydadzą, część wozimy, ale jak tylko dojedziemy do Polski, to one sobie gdzieś tam wylądują, czy sprzedamy, czy, czy komuś damy.
To, to zostawimy.
Ale na pewno będziemy mieć ich mniej. Ewentualnie zamienimy na takie, których nam tam brakuje.
Mm. Bardziej, nie wiem, praktyczne, bo wiadomo, że jak się jedzie w pierwszą podróż, to też nie do końca, e, ma się takie wyczucie, co się, co się przyda, a co nie.
Mhm. Dokładnie.
E, i, i mimo, że wcześniej już, ym, nie mieliśmy tych rzeczy jakoś bardzo dużo, staraliśmy się przynajmniej otaczać się takimi rzeczami, które faktycznie są nam potrzebne, które regularnie, e, jakoś wykorzystujemy. No tak tutaj w busie, e, to była taka, e, można powiedzieć, że, em,
Wymuszona zmiana, ale ostatecznie przyzwyczailiśmy się do tego i, i widzimy, że można jeszcze mniej i dalej jest ok.
tak. Mhm. I że, że po prostu nie wszystko to, co nam się wydaje, że trzeba mieć, faktycznie trzeba mieć.
Mhm.
E, to też oczywiście nie jest tak, że nie wiem, jak wrócimy kiedyś do, powiedzmy, że takiego, e, normalnego życia, gdzie będziemy mieć jakieś stałe miejsce, e, nie wiem, nie będziemy mieć tych rzeczy, których tutaj nie mamy, no bo wiadomo, że to, to jest zupełnie coś innego. E, w podróży można sobie, e, odmówić pewnych rzeczy, tak? Zrezygnować, nie wiem, z, z czego? E, nie wiem, zrezygnować, e, zrezygnować na przykład z piekarnika, chociaż niektórzy mają piekarniki, e, i gdybyśmy mieli tylko miejsce, to może i też byśmy sobie sprawili.
Mają, coraz częściej się pojawiają.
To po prostu przeciąga tą waszą granicę i pokazuje, że jednak, e, ta strefa komfortu wcale nie ko-, nie musi kończyć się tam, gdzie wydaje nam się, że się kończy, na przykład żyjąc gdzieś tam, e, w, w domu czy w mieszkaniu, e, bo wydaje nam się, że nie, no bez tego to kompletnie nie bylibyśmy w stanie się obejść, a jednak po czasie okazuje się właśnie w podróży, że jednak się da. E, no i też druga sprawa jest taka, że, e, podróżowanie w busie też pokazuje, że faktycznie to nie te rzeczy, em, dają takie prawdziwe szczęście, tylko właśnie te momenty, e, które mamy dzięki temu, że podróżujemy w taki sposób. Oczywiście jakby każdy sposób podróżowania, e, daje takie momenty, ale no, my akurat mówimy tutaj w tym momencie o, o van life'ie, więc, więc do tego się odnosimy.
I, I tak mało rzeczy jak mamy teraz nie mieliśmy chyba jeszcze nigdy, a chyba to jest najlepszy rok naszego życia, także to jest...
Nie. No, jakby najwięcej się Działo takich rzeczy, które, e, gdzieś tam pozwoliły nam spełniać, e, nasze marzenia, więc jakbym miała to wymienić, te wszystkie rzeczy, których tu nie mamy, na to, na te doświadczenia, to jakby w ogóle nie ma o czym mówić.
Dokładnie. Mhm. Nie ma opcji.
Także wiadomo, że rzeczy są potrzebne i bez, bez wielu by nam było trudniej, więc to nie jest tak, że o rzeczy są B i tak dalej, ale po prostu, em, życie w ten sposób pokazało nam, że faktycznie nie trzeba wiele, żeby czuć to szczęście.
Kolejny punkt, który poniekąd znalazł się też w, w minusach, ale teraz to odwrócimy troszkę i powiemy o docenieniu wygód, które mieliśmy przed podróżą, czyli które mamy tak na co dzień mieszkając w domu czy w mieszkaniu.
Mhm.
I to jest fajne, że już, już widzimy, że w-, kiedy wrócimy do domu, będziemy chyba dziękować za każdy gorący, długi prysznic <laughs> i za takie drobne rzeczy, o których zapominamy, to już jest po prostu standard dzisiejszy, w dzisiejszym świecie i dobrze, że to jest standardem, ale dobrze też sobie czasami pewnych rzeczy może odmówić, czy, czy przez chwilę ich nie mieć, żeby to znowu poczuć.
Mhm. No. Mhm. No, bo jak że, że, bo, bo jak przywykniemy do czegoś, no to już tego tak nie doceniamy. E, a tak.
Do dobrych rzeczy bardzo szybko się przyzwyczajamy i zapominamy, że mamy te dobre rzeczy.
Zapominamy, że, że kiedyś na przykład, nie wiem, było ciężej, albo że kiedyś tego w ogóle nie było. No my tak naprawdę nie doświadczyliśmy takiego życia, w którym nie można było sobie wziąć, nie wiem, długiej kąpieli, w której nie było ciepłej wody, w której, nie wiem, nie było toalety w domu, wiecie, takie rzeczy.
Albo jakieś y, ubrania się zbrudziły i my musimy zrobić to pranie gdzieś za tydzień, jak znajdziemy pralkę.
A no właśnie. <laughs> Dokładnie, więc nie wiem, z kranu leci ciepła woda, tak?
<laughs> W domu nie szukamy pralki, wiemy gdzie jest.
A tutaj my mamy, nie mamy bojlera takiego, który na bieżąco podgrzewa, więc nam leci zimna woda i jest to dosyć uciążliwe. E, wiadomo, ta, ta podróż jest tego warta, ale mimo wszystko fajnie jest sobie docenić to, jak jesteśmy na przykład na kempingu i wiecie, możemy wejść pod prysznic, w busie oszczędzamy wodę tak naprawdę, bo musimy ją regularnie napełniać, no a w domu ta woda Wam leci, więc jak jesteśmy już na kempingu, to sobie pozwalamy i bierzemy sobie wtedy dłuższy prysznic, wiecie, jakieś tam takie bardziej pielęgnacyjne sprawy, no bo po prostu na co dzień nie jest to tak łatwo dostępne.
Kolejny punkt na naszej liście to spotkania z ciekawymi ludźmi i naprawdę odkąd jesteśmy w podróży spotkaliśmy wiele osób, których na pewno byśmy nie spotkali, nie podróżując w ten sposób.
Mhm. Tak, bo to głównie były właśnie osoby, które też mają swoje kampery, vany, które podróżują podobnie, krócej, dłużej, obojętne, ale tak naprawdę każda z tych osób, którą poznaliśmy, miała jakąś ciekawą historię do opowiedzenia.
Mhm.
Spotkaliśmy na przykład wiele starszych osób, takich małżeństw.
Którzy, ca- którzy całe życie podróżują i zjechali praktycznie większość świata.
Tak, dokładnie, którzy mają naprawdę tyle różnych ciekawych doświadczeń za sobą. Em, Spotkaliśmy małżeństwo, które na przykład, nie wiem, było w latach osiemdziesiątych w Ameryce i tam pracowało u milionerów i nam opowiadali. No naprawdę nasłuchaliśmy się super historii i też takich życiowych i, i też pogadaliśmy na różne tematy.
Niesamowite życie. <laughs>
Wiadomo, na jedne mieliśmy podobne zdanie, na drugie mieliśmy inne zdanie, ale zawsze jakoś tak e, spokojnie można było porozmawiać bez jakichś tam, wiecie, nerwów.
Mhm.
Jesteśmy naprawdę bardzo mile zaskoczeni tym, jak cudowni ludzie podróżują i jakich można super ludzi spotkać w podróży.
Mhm.
Bo też zatrzymując się na przykład w wanie w jakimś miejscu, koło was stoją jakieś inne kampery, to jest dużo łatwiej, wiecie, jakoś nawiązać e, jakąś interakcję. E, Nawet chociażby dzięki Monte, która biegnie do każdego, <laughs> nawet przez przypadek, jaki gdzieś tam nie dopilnujemy.
Dokładnie.
No i jakaś tam rozmowa wychodzi i po prostu, wiecie, od słowa do słowa ktoś tam nas zaprasza, nie wiem, na herbatę, na coś tam i, i naprawdę jest super.
Mhm. I to też jest fajne, że co chwilę jesteśmy w innym miejscu, w innym kraju, widzimy, jak można pewne rzeczy rozwiązywać, jak to robią lokalsi i nie jesteśmy w takiej bańce, w której mamy t- jakichś tam znajomych, y, których no, nie podróżując nie, nie zmieniamy tak otoczenia, no bo no to też zależy oczywiście od osoby, ale podróżowanie na pewno sprzyja temu, żeby poznawać dużo nowych, ciekawych ludzi.
Mhm. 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 Tak. I oczywiście ludzi, którzy podróżują, ale też takich lokalnych, jak na przykład, nie wiem, w dormitorze e, zostaliśmy zaproszeni przez pasterza do jego domu, domku takiego sezonowego.
Mhm. Mhm.
No to było takie doświadczenie, którego normalnie byśmy nigdy nie zaznali, że tak powiem. No a tutaj nam się udało i, i naprawdę super to wspominamy. Oby jak najwięcej takich <laughs> sytuacji.
Kolejny punkt to możliwość sprawdzenia się.
W podróży jesteście sami. Czy to w parze, czy, czy w solo, ale nie ma tutaj waszych bliskich, nie ma znajomych, nie ma rodziny, nie ma nikogo takiego bliskiego, kto w razie jakiegoś wypadku, w razie czegokolwiek wam tutaj na miejscu pomoże. Musicie, jesteście po prostu zdani sami na siebie. I właśnie podróżowanie w ten sposób pokazuje wam, że naprawdę jesteście w stanie zrobić dużo więcej niż wam się wydawało. Jesteście w stanie pozałatwiać sprawy, które mogłoby się wydawać, że są bardzo trudne tutaj na miejscu do, do załatwienia, nie wiem, jak chociażby internet, no jakieś takie, wiecie, podstawowe rzeczy, które są potrzebne na co dzień.
Mhm. I to po prostu też buduje taką większą pewność siebie. Dzięki temu będzie nam w przyszłości, na pewno będzie nam łatwiej po prostu podróżować, bo już pewne rzeczy nie, nie będą stanowiły dla nas problemu, bo wiemy, że rozwiązaliśmy dany problem kilka razy, to czemu mielibyśmy nie rozwiązać go kolejny?
Mhm. Tak. Tak, ja jeszcze tak sobie na przykład porównuję to, nie wiem, gdybym miała coś do załatwienia, wiecie, już tak w domu, w Polsce czy w Niemczech, gdziekolwiek, no to też mam tą świadomość, okej, załatwiłam to w obcym języku, nie wiem, poszłam do weterynarza czy coś, poszliśmy, e, załatwiliśmy to, to tym bardziej załatwimy to, <laughs> wiecie, gdziekolwiek. Często w naszej głowie są takie ograniczenia, wydaje nam się, że e, coś jest super trudne i nie do załatwienia.
A w podróży musicie to zrobić i po prostu to robicie.
Mhm.
Nie zastanawiacie się nad tym, bo, bo po prostu trzeba. Tak trzeba było iść z Monte do weterynarza i nawet się za bardzo nad tym nie zastanawialiśmy, bo trzeba to było zrobić szybko, więc nie było czasu nawet, żeby się zestresować.
Mhm.
Po prostu poszliśmy, wiedzieliśmy, że to nie jest, nie wiem...
Mhm. To oczywiście nie tylko podróże temu sprzyjają, to można po- podciągnąć po prostu pod wychodzenie ze strefy komfortu, a dokładnie też, też bardzo, bardzo było podobne pod tym względem.
Tak, tak. <clears throat> Nie wiem, życie za granicą nawet chociażby, no nie? Mhm.
No a jednak w podróży ciągle się coś dzieje, ciągle trzeba reagować i wychodzić z tej strefy, także
Jedyna właśnie różnica jest taka, że w podróży właśnie cały czas się zmienia te miejsca, tak? Czyli, e, nie wiem, idziecie, mieszkacie gdzieś w jednym miejscu, to już wiecie, okej, tam jest to, tam pójdę, załatwię to i to. A w podróży musi cały czas, jeżeli faktycznie jest jakaś potrzeba, no to trzeba tego szukać, e, zmieniają się języki w zależności od kraju, zmieniają się ludzie, więc to dodaje naprawdę bardzo dużo pewności siebie i...
jest pozytywne. Kolejny punkt to detoks od internetu. I to było też w naszych minusach, bo no jest to minus, kiedy musimy szukać internetu, bo musimy popracować i nie, nie możemy czegoś tam ściągnąć, musimy na to tra- tracić czas. Oczywiście, że tak, ale jest wiele takich momentów, kiedy to było naprawdę super, szczególnie w górach, kiedy byliśmy na przykład trzy cztery dni bez internetu, świat się nie zawalił, <laughs> nic nam nie uciekło, a po takich chyba dwóch dniach poczuliśmy taki naprawdę spokój w głowie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Coś, czego y, nie doświadczamy na co dzień, bo nawet takie niewinne spojrzenie na chwilę na, na telefon, nawet jak ktoś nie jest uzależniony, chociaż tak naprawdę to chyba każdy jest, tylko możemy dyskutować właśnie o stopniu tego uzależnienia, a takie totalne odcięcie na dłuższy czas naprawdę wprowadza taki spokój w głowie.
Mhm. Każdy jest w jakimś stopniu. No. No, bardzo ro- dobrze robi na głowę i właśnie na takie wyciszenie, uspokojenie myśli, e, na odpoczynek, bo e, my często tak mamy, e, że odpoczywamy, ale jednak, że niby odpoczywamy, ale jednak wiecie, z telefonem, no nie, coś oglądamy, słuchamy muzyki, słuchamy jakichś podcastów, tego typu rzeczy.
Mhm.
Nie ma takiego, e, wiecie, momentu e, dłuższego, powiedzmy, bo wiadomo, że nie zawsze ten telefon się ma, ale nie ma takich dłuższych, na przykład jednego dnia, dwóch dni, gdzie faktycznie jest zero, tak?
Mhm.
W ogóle nie możecie sobie nic sprawdzić, bo nie ma internetu.
Mhm.
I w podróży, zwłaszcza właśnie w górach, gdzie nie ma tego zasięgu, jest taki wymuszony detoks, którego prawdopodobnie nie zrobilibyśmy, gdyby właśnie nie te, nie te powiedzmy braki. Mimo że czasami jest to irytujące, to jednak ma to naprawdę bardzo dużo plusów, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie zdrowie psychiczne.
Kolejny punkt to bliższy kontakt z naturą i to jest niesamowite, jak dużo czasu spędzamy w naturze.
Mhm.
Całkiem inaczej podchodzimy do zmiany pór roku. Oczywiście żyjąc normalnie, ale w mieście też wiemy, że pory roku się zmieniają, ale jednak tego tak nie odczuwamy, nie jest to takie namacalne dla nas.
Mhm.
A z racji tego, że my jeszcze bardzo dużo czasu spędzamy w górach czy na dzikich miejscówkach, to widzimy to i to jest naprawdę super.
Mhm. Kiedy mieszkaliśmy, y, jeszcze w mieszkaniu, to staraliśmy się w miarę regularnie gdzieś tam chodzić na spacery, ale to, wiecie, nigdy nie było, e, tak długo jak teraz. Teraz praktycznie w większości przypadków my, można powiedzieć, że mieszkamy w naturze, bo wychodzimy, nie wiem, na plażę, wychodzimy w góry. E, czasami bardzo rzadko zdarza się, że musimy gdzieś nocować w mieście na parkingu, ale w dalszym ciągu, em, mamy, powiedzmy, że bardzo blisko do tego, em, pola. Pola, <laughs> e, dworu, <laughs> jak zwał, tak zwał, więc to nas po prostu też mobilizuje, motywuje do tego, żeby wyjść. Bus też jest mały, więc, e, e, to sprzyja temu, żeby, e, żeby iść na spacer, iść w góry, iść na trekking, popływać, cokolwiek, wiecie.
Mhm. Teraz, teraz mi przyszedł też kolejny punkt do głowy, którego nie zapisaliśmy, to to, że podróż właśnie busem wymusza na nas aktywność fizyczną.
Mhm. Tak.
Mamy jej naprawdę bardzo dużo w ostatnim czasie, no a to też jest pozytywne.
Mhm. Dużo chodzimy, dużo kroków robimy. <laughs> No dobra, kuleję trochę na tym takie, wiesz, stricte ćwiczenia, jak na przykład joga, bo jednak ta rutyna trochę to zaburza, tak jak mówiliśmy o w minusach, ale za to dużo więcej chodzimy, m, mamy takiego, wiecie, ruchu naturalnego, powiedziałabym.
No tak. Spotkaliśmy też niesamowicie dużą ilość zwierząt na naszej drodze, szczególnie w górach, wszędzie były jakieś owce, krowy, psów niezliczonej ilości i,
Mhm. Tak. I jeszcze co, e, na przykład owady, to już owady są irytujące, więc to nie jest absolutnie plus, wolałabym ich nie spotykać, ale na przykład zauważyłam, że, e, wcześniej miałam, nie wiem, takie większe obrzydzenie do, e, ciem, e, do takich, wiecie, owadów dużych latających, a teraz jakoś tak podchodzę do tego na luzie, o jakaś ćma duża, czyli taka wleci, to jakoś, wiecie, tam się ją wygoni. Nie mam już takiego oganiania się, po prostu jakby tak bardziej, e, przywykłam do tego, że żyjemy tak blisko natury, więc trzeba jakoś <laughs> razem koegzy-, koegzystować.
i też z racji tego, że właśnie podróżujemy między różnymi krajami, to roślinność też się zmienia i to też jest naprawdę bardzo ciekawe, bo widzieliśmy takie rośliny, których nie ma w Polsce, a tutaj albo są, ale na przykład bardzo małe, a w Grecji, w Albanii, w Grecji kaktusy mega ogromne, koło drogi rosnące.
Mhm. Tak. Mhm. W-, albo, albo na odwrót, y, kaktusy. No.
No to jest coś, coś ciekawego, coś niespotykanego.
Coś ciekawego. Że, że wiecie, tutaj mamy, nie wiem, w Polsce mamy jabłonki, a tutaj, e, nie wiem, są mandarynki albo pomarańcze.
Pomarańcz. Albo granaty.
No jest to naprawdę bardzo, bardzo fajne takie, e, doświadczenie.
I ostatni już punkt na naszej liście, ale myślę, że też taki warty odnotowania, to to, że przekonaliśmy się, że świat nie jest wcale taki straszny, jak go malują, bo niestety, ale coś w psychice ludzkiej jest takiego, że bardziej lubimy słuchać czy dowiadywać się o rzeczach, o rzeczach negatywnych.
Mhm. Mhm.
No i dlatego też serwisy, które dostarczają te informacje, dostarczają nam to, czego chcemy, a świat tak nie wygląda, świat jest dużo lepszy.
Niż nam się wydaje. I
Podróżujemy już pięć miesięcy i do tej pory nie wydarzyło się nic strasznego, nikt nam krzywdy nie zrobił, nie mieliśmy jakichś, no może jakieś malutkie, ale to, to są jakieś pierdoły.
Mhm. No jakieś takie, wiecie, mało istotne rzeczy i to też nic nie było niebezpiecznego.
Mhm. Dokładnie.
E, wręcz przeciwnie, właśnie jesteśmy bardzo mile zaskoczeni, e, tym, że tak naprawdę w większości miejsc ludzie są otwarci, przyjaźni. E, wiadomo, że wszystko zależy od człowieka, ale mimo wszystko nie możemy powiedzieć, że czuliśmy się w-, jakoś zagrożeni, e, wiecie, ktoś się jakoś źle zachowywał w stosunku do nas. A właśnie wracając jeszcze do tego, co Paweł powiedział, najczęściej jest tak, że zapamiętujemy dużo, e, lepiej te negatywne rzeczy o danym miejscu, e, i, i wiecie, często gdzieś tam nawet w Polsce, e, krążą takie stereotypy o danych krajach, na przykład, no nie wiem, chociażby o Turcji, że ktoś bardzo dobrze, ludzie są mili, sympatyczni, pomocni, uczciwi, e, i jakby ten obraz, który gdzieś tam ktoś nam, e, wiecie, w głowie przedstawił, czy w telewizji i w naszej głowie się zapisał, w ogóle nie ma związku z rzeczywistością.
No właśnie, a tutaj się czujemy super. Naprawdę. Uczciwy. Mhm.
Montusiu, Monte nam tutaj <laughs> przeszkadza.
Już się niepokoi, także musimy pomału kończyć.
Zaraz kończymy. Tak, poczekaj, śliczne, ślicznie. Zsiadła. <laughs>
Polecam do tego przeczytać sobie książkę Factfulness, która też e, odnosi się do tego tematu, do tego, jak mamy błędne wyobrażenie o świecie i podróże utwierdzają nas w przekonaniu, że ta książka jest w stu procentach prawdziwa.
Mhm. Tak. Ja o niej mówiłam, e, właśnie a propos filmu o takich książkach, które polecam. Tutaj podlinkujemy Wam, e, w razie, jeżeli chcielibyście sobie, powiedzmy, że dokładniej, mm, posłuchać, o czym ta książka jest. Po prostu podróże pokazują, że strach ma wielkie oczy i to, co gdzieś tam słyszeliśmy, piąte przez dziesiąte, e, wcale nie musi być prawdą i najlepiej przekonać się na własnej skórze, niż słuchać osób, które się boją, które, y, można powiedzieć, że e, jakby podążają za tymi swoimi ograniczeniami związanymi ze strachem. Czasami trzeba zrobić coś, e, co może na początku wywołuje jakieś takie negatywne emocje, wiecie, jakiś stres, lęk. E, no to jest normalne przed jakąś, jakąkolwiek podróżą tak naprawdę, bo nigdy nie wiemy, co nas spotka, ale równie dobrze, wiecie, złe rzeczy mogą się przydarzyć na miejscu i najczęściej tak właśnie jest, że to jednak właśnie, e, tam, gdzie mieszkamy, gdzie żyjemy, e, przydarzają się te negatywne rzeczy.
a nie w podróży. Oczywiście trzeba uważać, trzeba zachować jakieś środki ostrożności, ale to nie jest tak, że tutaj na każdym kroku ktoś na Was czyha, tylko żeby zrobić Wam krzywdę.
Kiedyś była nawet chyba taka reklama, że dziewięć na dziesięć wypadka, wypadków zdarza się w domu i chyba to jest prawda.
No. Okej, to by było na tyle. Mamy nadzieję, że tymi plusami też przekonamy Was do tego, że vanlife jest naprawdę super, jeżeli tylko myślicie o tym, ale właśnie któreś z jakichkolwiek minusów Was powstrzymuje, ale usłyszycie te plusy i one Wam pomogą zdecydować, to my się będziemy bardzo cieszyć, bo naprawdę uważamy, że to jest super sposób na życie, na podróżowanie. Wiadomo, nie dla każdego, ale jeżeli Was do tego ciągnie, to warto spróbować.
I myślę, że właśnie jeżeli ktoś się zastanawia, to wa- warto, żeby obejrzał y, film o minusach i, o, i ten o plusach.
Mhm.
Myślę, że to dużo pomoże w podjęciu decyzji tej właściwej.
I też warto sobie pooglądać różne osoby, bo wiadomo, że każdy może mieć trochę inne spojrzenie, inną perspektywę, to jest subiektywne, te nasze plusy, tak samo jak i minusy.
Mhm. No to jest subiektywne.
Także to, co dla nas jest spoko, może być dla kogoś złe, to, co dla nas jest złe, może dla kogoś być ok, więc jakby jesteśmy ludźmi, możemy mieć różne zdania, warto jakby dowiadywać się z różnych stron, z różnych źródeł, także mamy nadzieję, że film się Wam podobał. Jeśli tak, to zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Dajcie znać w komentarzach, jakie są Waszym zdaniem plusy vanlife'u, jeżeli żyjecie w ten sposób.
Dzięki, że dotrwaliście do tego momentu. Jeśli macie jeszcze jakieś pomysły na inne filmy, które moglibyśmy nagrać, to napiszcie w komentarzu. My się z wami żegnamy. Do następnego razu. Hej!
Hej!